Druga klasa liczbazy. Jest taka jedna loszka, która podoba ci się od podstawówki. Stwierdzasz, że to ostatni moment, żeby coś spróbować. Wmawiasz sobie, że to ta jedyna. Obsesja mocno. Zagadaj do niej na urodzinach wspólnego znajomego. Alkohol sprawia, że jakoś rozmawiacie. Od tego dnia wysyłaj jej codziennie memy. Trochę gadacie ze sobą, chociaż to ty ewidentnie bardziej się angażujesz. Mimo to zaproponuj jej wspólne wyjście. Ona od razu bierze to jako wyjście grupowe i mówi, że przyjdzie z przyjaciółką. Ty też bierzesz przyjaciela, żeby nie być gorszym, plus żeby dodawał odwagi. Wie, co do niej czujesz praktycznie od początku. Próbuj zagadywać loszkę i przyjaciółkę przez większość spotkania. Nie jest może idealnie, ale myślisz, że to i tak najlepsze chwile w twoim życiu. Nagle loszka, która ci się podoba, zaczyna opowiadać coś twojemu kumplowi. Jesteś zlewany, gdy próbujesz włączyć się do rozmowy. Nawet przyjaciółka loszki nie chce z tobą gadać. Wróć do domu lekko niezadowolony. Po miesiącu dowiadujesz się, że loszka i jej przyjaciółka przez ten cały czas regularnie spotykały się z twoim kumplem. Po dwóch miesiącach dowiedz się, że loszka i twój przyjaciel, który miał ci pomagać, są razem. Typ opowiada ci, że się ruchali, że to był jej pierwszy raz i wiele innych rzeczy, których wolałbyś nie słyszeć. Ty nadal coś do niej czujesz, nawet mocniej niż przedtem. Kumpel przestaje spędzać z tobą czas, bo woli bolcować loszkę. Ty zostajesz sam. Ze swoim życiem z pierdoliny.